Rozdział drugi. Początek dziwnych wydarzeń. Jonatan Lalkarz zabrał tę dziwną paczkę i usiadł w świetle, w miejscu, gdzie zawsze pracował. Znowu poprawił okulary na nosie i spracowanymi palcami zaczął rozwijać papier, tak ostrożnie, jakby rzeźbił jakąś lalkę. Nie był człowiekiem, który lubi się śpieszyć. Robił zawsze wszystko z ogromną uwagą, jakby to był wielki skarb. A paczka spoczywająca w jego rękach z nieznaną mu jeszcze zawartością zawierała sekretny klucz do największego skarbu, jaki świat kiedykolwiek posiadał. W końcu rozwinął papier i oto w rękach pana Jonatana znalazła się książka. Miała oprawę z cienkiej czarnej skóry, na której było napisane pięknymi złotymi literami: Biblia Święta. Jakie to dziwne, pomyślał. To jest Biblia. Nie czytałem jej od lat. Wspomnienia odżyły nagle w jego pamięci. Ile to czasu upłynęło, odkąd czytał Biblię? Jakieś 50 lat, a może 60? Był tak zajęty pracą, że nie miał zbyt wiele czasu na czytanie tej starej księgi. A jednak jego matka zawsze znajdowała na to czas. I jeszcze teraz pamiętał, choć minęło tyle lat, jej włosy błyszczące jak srebro w świetle wstającego słońca, gdy siedziała przy oknie. Pamiętał, jak z miłością przewracała kartki i jak na jej twarzy wtedy promieniała. Nigdy nie zapomnij o tej księdze, Jonatanie, mówiła. To jest Boża księga. Czytaj ją, mój chłopcze, wierz w to, co ona mówi, a wtedy z pewnością znajdziesz Boga. Jonatan śmiał się z tego, co mówiła matka, choć bardzo ją kochał. W jaki sposób książka może zaprowadzić człowieka do Boga? Pomimo upomnień matki zapomniał o Biblii. Nie pamiętał o niej przez prawie 60 lat. Patrząc na oprawioną w skórę księgę, zaczął przewracać stronice. Palce trochę mu drżały. Wydawało się, że księga sama otwiera się na Nowym Testamencie. Tam więc powoli zaczął czytać. Dokoła w jego pracowni lalki tkwiły na swoich miejscach. Niektóre bliżej światła, przy którym siedział lalkarz czytając Biblię znalezioną na progu, inne pozostawały w cieniu, jakby oczekiwały na dziwne wydarzenia. W powietrzu odczuwało się atmosferę oczekiwania. Powoli zaczynało świtać, lecz lalkarz ciągle siedział na krześle i czytał historię, którą matka tak bardzo lubiła czytać dawno, dawno temu.
W końcu powieki ze zmęczenia zaczęły się przymykać, a głowa opadła. Oparty o stół wkrótce mocno zasnął. Gdy spał, zaczął śnić. Z początku sen wydawał się niewyraźny i nierealny. Przed jego wewnętrznymi oczami przesuwały się różne obrazy, ale wszystkie były bardzo pomieszane. Później stały się wyraźniejsze i lalkarz znalazł się w świecie snu, który wcale nie wyglądał na świat snu. Miał wrażenie, że to wszystko jest mu bardzo dobrze znane, ponieważ znalazł się w swoim własnym warsztacie, otoczony setkami zabawek, które sam wykonał. Stał na środku pokoju i obracając się powoli mógł objąć wzrokiem całą pracownię. Każda zabawka, każda kukiełka stanęła przed nim we śnie, podkreślając swoją odmienność od pozostałych. Obracał się wolno, a gdy wszystko obejrzał, zatrzymał się. Nie poruszył się przez długi czas, jakby czekając na jakieś wydarzenie. W powietrzu wyczuwało się dziwny nastrój. Wtedy coś się poruszyło. Popatrzył zdziwiony. Jego nogi były jakby przyklejone do podłogi. Otworzył usta, a na jego twarzy pojawił się wyraz zdziwienia i ciekawości. Czy mu się zdawało? Czy rzeczywiście któraś z zabawek poruszyła się? Nie zdając sobie sprawy z tego, że to tylko sen, pan Jonatan jeszcze raz powiódł wzrokiem po wszystkich lalkach, czujny na najmniejszy ruch. Serce zaczęło mu mocno bić. Nic przecież nie mogło się poruszyć, ale w nim narastał strach, który go niemal dusił. Nagle jego uwagę przyciągnął jakiś dźwięk w rogu pokoju. Gdy tam spojrzał, szeroko otworzył oczy z niedowierzaniem. Jedna z kukiełek umieszczona na półce w najdalszej części pracowni początkowo siedziała bezwładnie oparta o ścianę, ale gdy się jej przyglądał, zauważył, że drewniane nogi zaczęły drżeć i prostować się. Ręce podnosiły się i opadały, jakby poruszał nimi ktoś niewidzialny, a głowa zaczęła się ruszać z boku na bok. Lalka przestała trząść się i wstała. Drewniane nogi wyprostowały się, a wielkie oczy zaczęły błądzić po pokoju. Nagle z tyłu poruszyło się coś innego. I oto wszystkie zabawki zaczęły ożywać.